No i siemanko, witam w kolejnej partii. Znowu dostajemy białe. Ogólnie wydaje mi się, że tutaj, tak jak nagrywam, to bardzo jest dużo nadpodaż <laughs> koloru białego w moich partiach. Nie wiem w sumie, z czego to wynika. W ogóle mam tak, że jak wchodzę pierwszy raz na chess.coma danego dnia i szukam partii, to zazwyczaj wygląda to tak, że właśnie dostaję białe, a nie czarne. Nie wiem do końca, czemu tak jest, czy to jest faktycznie jakieś 50-50, czy jednak nie, ale no tak to tutaj wygląda do tej pory. Poszła klasyczna linia w partii włoskiej, w takiej wolnej partii włoskiej. Wszystko idzie absolutnie na razie zgodnie z książką tak zwaną debiutową. No i tutaj przeciwnik popełnia tak naprawdę błąd strategiczny, właśnie idąc, wychodząc w tych strukturach gońcem na G4 nie ma to absolutnie tutaj uzasadnienia. Ten goniec będzie stał bardzo słabo na H5, G6. Zagramy sobie H3 oczywiście, zagramy sobie wieża E1, koń F1 i może nawet koń G3. Pytanie, czy najpierw chcemy grać wieżę E1, czy najpierw chcemy grać H3. Chyba najpierw chcemy zagrać sobie wieżą na E1 po prostu. No on może jak najbardziej sobie zraszować w długą stronę, długą roszadę wykonać, ale to nie wiem, czy byłoby dla niego jakoś wybitnie pociągające, ze względu na to, że mamy tutaj B4, szybkie A4. No dobrze, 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 poszło H5 i co? I teraz po moim H3 zamysł jest taki, że on nie musi tutaj niczego ruszać, tak? Że może sobie zostawić tego gońca na G4, no bo ja nie mogę tego bić z tego względu, że dostanę tutaj taki atak już dosyć niebezpieczny. No dobrze, to w takim razie co możemy innego pograć? Możemy pograć A4, to go prawdopodobnie zmusi do zagrania ruchu A5. Czy może chcemy zacząć przez B4 właśnie, żeby nie dopuścić do A5? B4, goniec B6, A4, prawdopodobnie A5, może B5, wtedy możemy myśleć jakieś hetman C2, D4. No wydaje mi się, że to jest ten kierunek, w jakim chcemy podążać, jak najbardziej. Na ile przeciwnik pozwoli, zobaczymy. No i pytanie też, czy zagra A6 właśnie, czy zagra poprzez ruch A5. Zagrał A6, czyli trochę skromniej niż obstawiałem. No i teraz mamy opcję. Mamy opcję A5, ale to mi nic nie daje w obecnej pozycji. Po prostu sobie schowa gońca tutaj na A7, a tu zawsze ten goniec na B6 będzie powiedzmy bardziej narażony na ewentualny ruch skoczkiem C4, jeżeli kiedyś taka się nadarzy okazja. No dobrze, co możemy grać? Jakieś standardowe ruchy to jest wieża A2, właśnie koń F1, może goniec E3, przyszłościowo chcemy grać D4, B5 teraz ruchem oczywiście nie jest, tak myślę A4, B5, żeby zagrać wieża A2, żeby zagrać B5, bo jak gramy A2, B5, bicie, bicie, bicie to w ogóle bicie tutaj, no tak, to wtedy jest w ogóle tak, no B5 było bardzo mocne, bo B5 powiedzmy, załóżmy, że on nie robi nic, wieża A2 on nie robi nic i gramy B5 sobie, tak na przykład, no i co? I czy on może odejść? No odejdzie, tutaj, tutaj, Nie wiem, wieża A to mi się podoba. To jest taki dosyć standardowy, jak mówiłem, ruch właśnie w tych strukturach, kiedy już zagraliśmy B4, kiedy zagraliśmy A4, ten ruch właśnie ma na celu to, że schodzi tutaj trochę z tej przekątnej, schodzi z tego wiązania jakby po ewentualnym otwarciu linii A, bicia gońcem na A7, na F2, jeżeli stałby przykładowo na A7, przyszłościowo broni też linii drugiej, punktu F2 w szczególności. No dobra, dostajemy H5, H4, przepraszam. Mogę zagrać H3, H3, bicie, bicie. I co teraz? A, jakiś koń G5? Tylko on zawsze ma wtedy jeszcze hetman G3 i niestety nie mogę bić, bo jest właśnie to wiązanie. A jakbym teraz zagrał B5 po prostu? B5 on sobie odchodzi. No D4 jeszcze nie mogę, co prawda. Właśnie pytanie jeszcze, gdzie odejdzie, bo jak B5 na przykład dojdzie sobie na E7, hetman B3, grozimy tutaj, więc on musi albo zroszować, albo coś zrobić i wtedy na przykład sobie zagramy D4 na spokojnie. No H3, G3 to raczej nie jest turbo niebezpieczne dla mnie w tej pozycji, a zobaczmy jeszcze tak, B5, bicie, bicie. No on tu bić nie może, bo bijemy, wtrącamy mu szacha, wtrącamy bicie na C6 oczywiście i on musi to odbić, odbijamy i zostajemy po prostu z figurą więcej, dobrze mówię. A tak to tutaj, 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 nie no to jest, aha, no ewentualnie koń A7 może zagrać, no ale to nie jest coś, co raczej chciałby grać, bo my sobie po prostu gramy, nie wiem, hetman B3 na przykład. No i tutaj też to nie wygląda zbyt przyjemnie. Zagrajmy sobie B5. Może w sumie zagrać skoczek A5 jeszcze, to prawda. No właśnie, może zagrać skoczek A5. Klasycznie ruch, który jest najlepszy, widzę dopiero po zagraniu jakiegoś ruchu. No dobrze, no dobrze. Musimy coś tutaj na to zaradzić. Czy to coś zmienia tak naprawdę? Czy mogę teraz zagrać sobie tutaj D4, no bicie, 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 bicie. D4 pomyślmy, bicie. Aha, no może mi zbić tutaj, ale to biję hetmanem. Bicie, bicie, bicie. No gramy D4, no taki był plan, żeby zagrać D4 w sumie. Następnie, jeżeli będzie taka opcja, to sobie odejdziemy hetmanem z tego związania, żeby trochę go pogrozić mu trochę tutaj. A jeżeli nie skorzysta z okazji właśnie i nie zbije, no ale zbił, to byśmy sobie odeszli na przykład na F1, ale już tutaj opcji nie ma, więc no dobrze, ale wydaje mi się, że i tak to stoi dobrze, no bo co, musiałby chyba teraz tego gońca sobie tutaj jakoś teraz schować, na przykład na A7 w sumie tylko, no bo raczej nie chciałby pozwolić na taką wymianę, bo te pionki będą dostały tragicznie. Teraz bicie na B5. Aha, zagrał tak. No to ja sobie zbiję spokojnie najpierw na B6.
Taki był zamysł tego ruchu. On będzie mógł bić, co prawda, tutaj na B5. Ja nie mogę odbić, bo wisi mi wieża, no ale takie strojone pionki, tak no, a w ogóle teraz zagrać E5, to jest też całkiem ciekawy motyw E5. E5 i co on potem ma? No bicie, powiedzmy bicie, gramy E5. Trzeba tutaj otwierać pozycję, trzeba wykorzystać, że mamy tutaj przewagę w rozwoju i to, że jego król jest cały czas w centrum. No już na pewno nie znajdzie swojego miejsca na skrzydle hetmańskim. Na pewno, jeżeli w ogóle zdąży zroszować, to zroszuje na skrzydło królewskie, no ale nie wygląda, że miał zdążyć zroszować. Pewnie zagra jakiś król F8 może. Raczej się nie będzie zasłaniał przez gońca na E6, bo co? Bo dostanie po prostu skoczka na D4. Aha, zasłonił się przez gońca na E6. No to ciekawe rozwiązanie, szczerze mówiąc. Tego się nie spodziewałem. No dobrze, i co możemy teraz zrobić, żeby wzmocnić tutaj pressing? On w następnym ruchu oczywiście chciałby na pewno zroszować. Czy mogę bić? Nie mogę bić, bo znaczy tutaj on nie może oczywiście, bo mamy na przykład wieża E2, ale bicie i bicie na F. I czy to mi coś tutaj otwiera drogę do czegokolwiek? No mogę na przykład zagrać koń G5. Ale po co mam grać koń G5, jeżeli mogę to samo osiągnąć przez zagranie skoczka na D4? No prawie to samo, bo skoczek D4, powiedzmy roszada. No i nie mogę tego zbić skoczkiem, no bo wisi mi hetman, tak? To na pewno. Ale ewentualnie mogę zagrać tu. A w ogóle właśnie, może taki ruszek spróbujemy na przykład teraz. Goniec A3. I goniec A3 by go tutaj pozbawił jakiejś nadziei chyba na roszadę. Goniec A3, bicie, no to bicie. Mogę, chyba mogę jak najbardziej. Goniec A3. No już król F8 nie zagra, może zagrać tu ewentualnie, ale to sobie odejdę na przykład tutaj. Goniec A3, no bicie na C3 powiedzmy, że nastąpi. I co wtedy? Czy to mi jakoś ten dwa pionki więcej już by miał tak naprawdę, ale czy ta pozycja by mi to rekompensowała, te dwa pioneczki? Czy nie do końca? Pomyślmy, goniec A3, bicie na C3. No tego pionka bym sobie prawdopodobnie i tak prędzej czy później odebrał. Tutaj będą... Kurczę, no podoba mi się ta wizja, szczerze mówiąc, zagrania. W sumie tak, roszada to jeszcze tutaj tego pionka tutaj delikatnie luzuje. No dobra, pomyślmy. Załóżmy, że gościu nic nie robi. Znaczy powiedzmy, że ruszuje sobie w tej pozycji, tak? Czy mamy jakiś super mocny atak, jakiś koń G5 ewentualnie później, no to tutaj hetman nie może wejść, bo tu skoczek wszystko pilnuje, a goniec G5 na przykład. Jakby zroszował, wybijamy na F6, on bije na F6. No wygląda turbo słabo jego pozycja króla, ale moja linia pierwsza też naprawdę nie jest jakoś super mocna. Goniec, dobra. Tak naprawdę rozważamy teraz między goniec A3 a skoczek bicie na B4. No bo to pionkiem bicie nie ma sensu raczej, bo pchać potem tego nie mogę, bo biję sobie. Goniec A3, nie no podoba mi się goniec A3, mówiąc szczerze. No może będzie próbował zbić sobie na C3, zagrać jakieś wieża C8.
O wow! O wow! O wow! Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, drodzy widzowie. To mnie tutaj zaskoczył, ale to chyba mogę bić po prostu, no bo co innego mi pozostaje? Czy może C4? Aha, dobra, on w ogóle mi tutaj grozi przecież biciem na C, na E2, na A2. Wow! Odważny ruch na pewno. No to jest ciekawe, no bo właśnie jakieś bicie, tutaj bicie otwiera się ta moja nieszczęsna ostatnia linia, która będzie trochę jednak słaba. Pomyślmy, bicie. No dobrze, co tu mi zostaje? No tutaj nie, bo tutaj wjeżdża. Mogę zagrać, o, mogę zagrać wieża D2 na przykład, to jest jakiś plan, on oczywiście wtedy nie może ruszyć, ale może zagrać D3. Czy mi D3 szkodzi? No to zagram skoczek D4 po prostu. No, on pewnie by chciał na przykład, aha, no zagrał tak, no dobrze. Na pewno bym chciał otworzyć chyba tutaj przestrzeń, żeby już nie było jakiś wjazd, żeby nie mógł zapchać na A5. On prawdopodobnie musi to odbić teraz. No właśnie. Pomyślmy, czy jest to coś mocniejszego niż jakieś po prostu zwykłe skoczek D4. Mogę odejść wieżą i zagrozić mu wejściem skoczka na pole E5. Ten goniec na razie nie może nic za bardzo. No dobrze, zagramy skoczek D4. Bronię pola B3 sobie. Właśnie grożę mu tutaj gońcem. No może zagrać co prawda goniec C4, ale co? Ale my tutaj coś znajdziemy. Myślę. No dobra, teraz taki ruch na przykład hetman F3 się narzuca, tak? Żeby tutaj mu wjechać, zagrozić. On może zagrać hetman B7, ale to my damy tutaj. A możemy się jakoś wyzbyć tego tutaj gońca. No nie wiem, zagrajmy hetman F3 na początku. Jakiś ruch typu H3 by się przydał prędzej czy później, żeby tego króla tutaj jednak trochę odciążyć od samotności na ostatniej linii. Bo jakieś wieża E8, wszystkie... Wow, w ogóle tutaj mogłem grać przecież najpierw, co? Czy nie mogłem? Znaczy dobra, może nie mogłem. Dużo by to mi nie dało, ale teraz, jeżeli by nic nie zagrał ciekawego, to już bym mógł tu zagrać. I tak chyba zagram teraz. Najpierw zagram jakiś trącony szach na F5. On tu się nie zasłoni raczej, bo to nie ma sensu. I zagram sobie wieżą tu, tylko czy to ma potem jakieś przełożenie na cokolwiek? Pomyślmy, a bicie, bicie, no bicie, bicie nie. Skoczek C6 mogę zagrać, żeby zagrać skoczkiem na C7. To jest jeszcze jakiś pomysł. Pomyślmy, skoczek tu, tu, ewentualnie goniec D5, tu, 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 no nie wiem. Skoczek C6, goniec D5, bicie wieżą. Nie no, dobra, gramy szybciej. Oczywiście mamy minutę do 7 minut, więc to nie jest oczywiście znowu kolorowy scenariusz. Ale zobaczmy, hetman F5, szach. Co tutaj wymyśli? No my chcemy grać wieża E7 na pewno.
Czy możemy coś innego? No nie możemy grać. Chcemy grać wieża E7, to na bank. Może jakieś wieża B2? Też to wygląda całkiem interesująco. Nie powiem, że nie. Nie wiem do końca, co zagrać na przykład na taki ruch. Teraz wieża D7. Poszła propozycja wymiany hetmanów. No to ja szachuję po prostu. On nie może zagrać tu, ja sobie zagram tu. I nie do końca wiem, jak miałby się ratować. Jakieś wieża D7 bo zostaje jeszcze. No dobrze, ale też po tym ruchu wieża D7, skoczek C6 i tu zostaje zajeżdżony chłop tak naprawdę. Dobra, pomyślmy. Hetman C7, wieża D7, skoczek C6, no nie, no bo to bije hetmana, to nie ma sensu. Pomyślmy, pomyślmy. Wieża tutaj, też nie ma sensu. Tutaj, no hetman D7, to go niestety ratuje. Wieża D7 go ratuje. Co mogę tu grać? Szybko, szybko. Wieża B2. No taki tutaj akt desperacji trochę, bo nie mam pomysłu tak naprawdę. No hetman C7, wieża D7, bicie, bicie. Tu nic nie ma, no. Tak naprawdę. Skoczkiem odejść nie może, bicie tutaj. Mógłby zagrać teraz tutaj, tutaj, tutaj. Aha, zagrał tak. O co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Zaraz się dałem, o co chodzi. Dobra, biję hetmanem tutaj. No musimy tutaj coś rekompensować tak naprawdę. Zagramy H3 zaraz. Jeżeli pozwoli. Aha, bicie wieżą. Dobra, poddajmy partię. Hej, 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 co tu poszło nie tak? Co tu poszło? Znaczy dużo rzeczy tu nie poszło nie tak w tej partii. No tak. Z debiutu ogólnie wydaje mi się, że wyszedłem dużo lepiej, bo tak jak mówię, te struktury tutaj są korzystniejsze. No B5 nie było, okazuje się, jakieś wybitne, ale okazuje się, że mogłem zagrać H3. I co na bicie, bicie, bicie? Co ja tu mogę grać? Pomyślmy, żeby tutaj przeciwdziałać ruchowi skoczek. Znaczy w sumie skoczek na G4 nie jest jakiś turbo groźny, no bo mam tego skoczka, który sobie broni tego pola na przykład, nie? Ale na przykład co tutaj teraz? Wieża H6, co mogę... Aha, teraz mój ruch jest w ogóle, dobra. Aha, no dobra, gram skoczek F1 i co? Wieża H6 nie może, bo się broni. Skoczek G4, no może grać skoczek G4, ale co? Ja gram sobie tu goniec E3, bronię tego punktu. To jest bronione wszystko. <clears throat> Chyba mogę grać na skoczek tutaj, chociaż to nie jest najlepsze, bo jeszcze dopuszczam do hetmana G3, to się zgadza. Ale co, D4 mogę zagrać. No dużo ruchów mogę tutaj. A, tu w ogóle mogę bić na F7 przecież, bo tak, tak, tak i wisi hetman. No to prawda, trzeba było jednak się nie bać i grać to H3, on by musiał się wrócić albo wybić, wybić. Poszło B5 niestety, ale tutaj w tej pozycji po wybiciu właśnie na D4 no stałem dużo lepiej, ale oczywiście nie wybrałem najlepszej kontynuacji, bo lepsze było co? Od razu grać E5, no dobra. Ja wybiłem na B6, bicie, bicie i teraz E5 już nie jest takie mocarne jak ruch wcześniej, to jest ciekawe w sumie, czemu aż taka jest różnica tutaj.
Ten skoczek widocznie by się przydał tutaj do ataku bardziej, no ale poszło bicie, tutaj oczywiście właśnie tutaj myślałem, że zagra jakiś król F8 i pozycja byłaby dosyć zbalansowana, ale on zagrał goniec E6 i to był błąd z jego strony. No i goniec A3 to był też błąd, trzeba było grać prawdopodobnie właśnie, trzeba było grać albo skoczek D4, no bicie pionkiem niekoniecznie, skoczek G5 też niekoniecznie, no czyli trzeba było po prostu grać prostszy ruch, a może wieża D2 w sumie tak zagrałem, czy tak nie zagrałem? Tak zagrałem potem, no finalnie też w sumie okazuje się ten najgorszy ruch. A nie, goniec A3 zagrałem, trzeba było grać albo wieżę D2 od razu, albo bicie po prostu skoczkiem na D4, no dobrze. Poszło niestety goniec A3 i poszła długo roszada, która znowu sprawiła, że pozycja jest zbalansowana i równa. No wieża D2, D3, równo, równo, równo. Skoczek D4 się okazuje też nie było najlepszym, najbardziej trafionym pomysłem. To też ciekawe w sumie czemu. Znaczy no tak, no bo gra tutaj, ale czy mam jakąś alternatywę? No nie wiem, przecież jak zagram wieża E3 to nie ma sensu, bo też sobie zagra goniec C4. To oddanie jakości też, no bez przesady. Chyba że granie jakieś na przykład A5 właśnie, może o to chodziło. Chyba tak, no bo co tu nie może zbić, no grałby sobie B5 na przykład. No ale właśnie, wszedłby B5. I chyba, że co, wtedy ja chodzę goniec C5 i tutaj może o to chodzi, czy w ogóle C4? No C4 nie, ale teraz skoczek D4, no teraz tak, to by była pozycja trochę lepsza dla mnie w takiej konfiguracji, no ale zdecydowałem się niestety grać skoczek D4, goniec C4, hetman F3, hetman B7, no i tutaj, no to jest jeszcze do uratowania, to się okazuje był błąd fatalny. No i właśnie, zagrałem hetman F4 i wieża B2 przekreśliła wszystkie moje szanse. Tu jest pozycja wygrana w 100%. Tylko proszę nie mówcie mi, że wygraną jest hetman. No oczywiście, że wygraną jest hetman na C7. Czemu tak? Co mam po wieży na D7? Co tu się dzieje? Że to jest pozycja wygrana. No skoczek C6 nie wchodzi, no bo bije mi tutaj. No bicie? Bicie? No tak. Aha, no co? Biję sobie tutaj. I co teraz? Bicie na B6? No nie, przecież o co chodzi? Pomyślmy. Na spokojnie. No to jest plus 4 do białych. Czemu tak? A no Boże, przecież wisi figura na C4. Jezu, jak ja jestem jakimś tumanem. Ludzie. Hetman, no przecież hetman C7. On musi grać wieża D7, nie ma innej w ogóle możliwości. Ja to wybiję, no dobra, a bicie skoczkiem? No bicie skoczkiem nie wchodzi w grę, bo jest skoczek C6 i no tu musi wjechać mat, no nie ma innej możliwości. Więc on musi być hetmanem i sobie odbijam figurę, figura więcej, ten pionek leci. Tutaj w ogóle grozimy na A6, skoczek wjedzie na B5 albo C6, goniec dołączy do akcji, wieża dołączy do akcji.
No cóż, no nie było najgorzej. Było parę błędnych decyzji, do tego momentu przynajmniej właśnie z hetmanem F5, ale no w tej pozycji jednak trzeba było zagrać ruch, który się narzucał od samego początku, czyli wjechać hetmanem na C7. Nie wiem, czemu tego nie zagrałem, w sensie jakim cudem w ogóle stwierdziłem na 50 sekundach, że pójście na B2 jest bardziej perspektywiczne, ewentualnie, żeby właśnie dokończyć szybciej partię, niż jakieś bardziej forsowne hetman C7. Gdzieś tu mogłem zbić sobie na B6, nawet według tych moich dziwnych obliczeń jakiś tak, jakby tam poszło jakieś hetman B6 zawsze grozi C6, skoczek C6, jakieś goniec C5, no coś tutaj grozi, tak? A wieża B2? No wieża B2 nie grozi absolutnie niczym poza przegraną, ale oczywiście moją. No cóż, takie partie też się niestety będą zdarzać od czasu do czasu. Tak jak mówię, chciałbym to zwalić na to, że tutaj muszę na głos sobie komentuję tę partię i zazwyczaj trochę wtedy mniej widzę, mniej jestem spostrzegawczy, no ale dobrze, no może w następnej partii się odkujemy i będziemy cisnąć dalej. Dzięki za dzisiaj i do następnego.